Witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Bolver sto i zaczynam nasz kolejny odcinek, Zagrajmy w Dragon Age Początek. Właśnie patrzę się, która jest godzina, ok, mam skończyć, ok. E, jak, jak już wspomniałem, to jest kolejny odcinek, Zagrajmy w. E, jesteśmy w... No, cholera wie, gdzie my jesteśmy. <laughs> Jakiś czas nie grałem, więc... Um, no, zapomniałem. E, Okej, damy sobie, żeby stanęli, ja się przejdę do przodu, zobaczę co i jak.
Nikt mnie nie zobaczy.
Co tu jest? Okej, jest to tak wygląda sytuacja. Muszę zejść na sam dół i sobie widzę. Okej, mamy tutaj coś takiego. Hmm. Okej, to Alistair. Okej, Alistair, ty przerąbiesz mu z szarży Morrigan.
Do dzieła!
Morrigan. Zamrożenie. Roach. Roach'em się chycić na niego. No. Zgiń wreszcie. O Jezu, ale spadki F P S-u. Okej. Jezu, co tu mamy? Życi- Morrigan rzuciła multum rzeczy. Ku, e, ogień, morze ognia e, i tam jeszcze coś. Zaraz wam powiem, jak się nazywa to wszystko, co ona rzuciła. To tak, ona rzuciła e, burza, zamieć i morze ognia. Nieziemsko, no, przerąbała. Ja tak powiem, mamy teraz takie wyglądające nie wiadomo co. O, muszę przeczekać to całe. No, wreszcie zniknęło. Musiałem przeczekać, bo nic bym z tego nie działał. O, a. Okej, tutaj nic nie mogę działać.
Dobrze.
Okej, tutaj też nic nie zdziałam. Tu jest jedno przejście. A tam jest też jedno przejście. Myślę, że najpierw przejść sobie tędy. Nie wiem, gdzie mnie to zaprowadzi. Jak zauważyliście, jest to po angielsku, więc ciężko zajarzyć, o co,
Wrogowie przed nami.
o co w czym chodzi, ale widzę, że niby są wrogowie. O jasne, więc kolejni. No, nieziemska będzie rozwalucha.
Tak uczyń.
Magowie?
Jak zechcesz. Uwaga! Tak uczynię. Muszę odsapnąć. Musimy zyskać przewagę.
Wow, ale spadki F P S-ów. Mapy, jak widzicie, nie ma w ogóle.
Dobrze. Niech cię szlag.
Oszołomienie. Dostałem.
Nie ma nic dobrego w przelewie krwi.
A, i jeszcze ta obszarówka mnie, mnie też, że tak powiem, rozwala.
Doskonale.
Okej. No widzicie, map, minimapy nie ma w ogóle. Dziwnym trafem nie ma tej, tego obszaru minimapy. Nie wiem, coś się chyba skraczyło. Bo wcześniej była minimapa. Gdzieś. Tutaj była minimapa pokazana, teraz coś się skraczyło i nie pokazuje minimapy w ogóle. A, no, bywa też tak. No co jest? A, coś tam pisze, ale nic z tego nie ma. Ring of the coś tam dalej. Coś tutaj jest dalej? Przejście? Nie. Test of the tree, bla, bla, bla. Czekajcie, ja się cofnę się. No tam jest, jak widać, dalsze przejście. Dalej. Ale pamiętamy, tutaj też jest przejście. Na drugą stronę. A ja chcę tutaj wszystko wytępić. Wszystko, co się da wytępić. Co nam da doświadczenie dodatkowe, co nam się bardzo przyda.
Później będziemy mieć, no, dość banalnie, pewnie ostatniego bossa e, w tej grze przejdziemy zapewne na speedrunie, <laughs> tak można to nazwać, bo nam dość szybko to zajmie zabicie go. Jak teraz mamy, jesteśmy dość przykoksani, a pomyślcie, jak będziemy mieć większy, więcej leveli. Teraz sprawdzę, jakie mamy poziomy nawet, bo nie sprawdzałem, czy mam, mamy, coś mamy ponad dwudziesty, czy nie wiem, czy dwudziesty, czy dwudziesty pierwszy, czy który tam już mamy poziom. Zaraz oblukamy, tylko nam się wczyta. Okej. Karta postaci. Mamy dwudziesty trzeci poziom. My, tutaj Will ma dwudziesty drugi, Morrigan dwudziesty drugi, Alistair dwudziesty drugi.
Jak zechcesz. Zaczynamy! Lepiej uważać!
A widzimy, jak widzimy, dość łatwe są te moby. Tylko
Odnośnie rannych, ja jestem
Alistair, coś tam masz mało H P.
ranny. Właśnie teraz.
Okej.
Jestem uzbrojony.
Ty też masz coś mało H P, więc się podlecz.
Skoro musimy walczyć, skończmy to szybko.
Okej.
Szybko, do boju!
No, nawalaj. Jak widzicie, pod, e, moby są na dość e, sporym poziomie. Te mobki. Mistrz runa spowolnienia. A, zawsze to coś. E, tutaj nie możemy przejść dalej, więc okej, to jest dobrze przynajmniej. E, jak widzicie, widzimy mapy, w ogóle nie ma tego obszaru. E, to jest D L C, więc e, tutaj nie ma co się dziwić, że nie ma mapy. Ale czekajcie, ja was tutaj dam tak. A ja będę na kamuflażu.
Czasem lepiej zachować ciszę.
Sprawdzę, co tu jest. Mamy jednego. Zobaczyć, jak to wygląda sytuacja. Ha.
A tutaj jak wygląda? Aha. Tam to idzie dalej. Widzicie, jestem... O nie, pokazało mi mapę jednak. Pokazało, pokazało. Tylko dość dziwnie. Jezu, moment. To jest taka wielka mapa jest? O, jasny gwint. Okej, ludzie. Ja już tego zacznę atakować. No jedziemy, koledzy, koleżanki.
Skończmy to! Nie oddajcie im przewagi!
Musimy się wycofać. Teraz idziemy do tego. I zgona chyciłem. Wynne, co ty robisz? Gdzie ona jest w ogóle? Co ona robi tutaj? Jezus Maryja. No to ja się nie dziwię, że, że tak szybko padłem. Jak ona, nie wiem, co ona odpierdziela. Obrona, szybko.
Tak też zrobię.
No nie mam żadnego leczenia. Ty masz jakieś... Możesz romnąć... Jeśli możesz, to romnij to.
Jestem gotowa.
Pobudzenie. A, znów potiona na manę. A, gdzie tu jest wskrzeszenie? Ożywienie? A, ty powinieneś mieć jakiś miks... Y, walnij se to. Uleczenie. Obrona. A, mamy coś? Nie. Tutaj. Łyknij se to. Łyknij se, no jasny gwint, łykaj, łykaj, łykaj. Jasny gwint. No widzicie, jest dość ciężka robota.
Natychmiast.
Nie ma nic dobrego w przelewie krwi!
Jest ciężka nawałka tutaj. Ktoś jeszcze został? No jeszcze zostało ich trochę. <clears throat> Okej, rozstaw pułapkę.
Tutaj.
Dobra.
Okej, piesek wskrzeszony został? No jak widać. Zjedz sobie jedzonko.
Lepiej uważać!
Ona nie łyka w ogóle potion, będę musiał coś tam z tym zrobić.
To zbyt wiele!
I co on... Nie. Ja nie kapuję tego, co ona w ogóle robi przy bossie. Co? Gdzie on leci? Do mnie wszyscy tutaj. A nie lecisz do przodu jak jakiś idiota.
Zrobię to.
Dwa razy nie trzeba mi tego powtarzać.
Rozedrzyjcie ich na strzępy!
Jak widzicie, postacie, jeśli nimi nie kierujemy, to wydaje nam się, że są imbecylami normalnie. Jeśli nimi nie kierujemy, to są normalnie imbecyle. Okej.
Zakończmy to! Zaraz to zrobię. Rozumiem.
Okej. Damy sobie kolejną. A, czyli tutaj mamy to, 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 spoko. Tutaj mamy to samo.
Wyślij mnie! Tak uczynię.
Okej, wbijamy sobie kolejne umiejki. Co to jest? Zamieć. E, czy widzicie, widzicie tutaj zamieć? Bo ja nie. Czekajcie, pięć, dziesięć, piętnaście. Eee, no, zaraz skończę odcinek, więc nawet tam nie będę szedł. Mogę się cofnąć co najwyżej.
Ja tutaj zostawię postać, więc ja się tutaj chyba pożegnam. pięć, dziesięć, piętnaście plus to. No może będzie już piętnaście minut. No może dociśniemy trochę więcej. Choć z tego co widzę, jak widzicie sami, ta mapa jest olbrzymia. Pomyślcie, że to jest cała mapa. A my jesteśmy tutaj, na samym początku, więc oho, ho, ho. Przed nami wielka jeszcze nawalałka mobów, więc wiele jeszcze działamy. Eee, Morrigan. Ulecz pieska. Znaczy Wynne, ulecz pieska.
Natychmiast.
Okej. Co mamy? Eee, życiodajna osłona, nie. Uzdrowienie grupy, nie. Masowe pobudzenie, nie. A, gdzieś to powinno być. Aura heroizmu, nie, nie, nie. Ożywienie, nie. Oczyszczenie. Aura oczyszczenia. Powinno być non-topper, jak jesteście w zasięgu e, tej postaci. A jakoś ta aura oczyszczenia tylko się, nie wiem. Poczekamy trochę, chwilę. Zobaczcie, że tak powiem, ten odcinek jest trochę dziwny. Nie taki jak zawsze mamy. No a w pewnym sensie już dochodzimy do sto trzydziestego, sto trzydziestego odcinka, więc wow, nieźle, naprawdę nieźle. Okej.
Tak!
A on dalej ma to, co miał. <laughs> To mnie zawsze rozwala. No zobaczmy, czy będą biegły, biegli za nami, za mną? Postacie? Nie, tylko Morrigan na przykład biegnie. Czy to Wynne? Cholera, nie wiem. Morrigan, no. Więc tutaj zakończę odcinek, więc komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!